Fundusz zbrodni. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna tylko na capitalbook.pl.
Polecam. Leszek Szymowski. O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie, chociaż dzisiaj w trochę innej scenerii, bo jestem daleko. Szanowni Państwo, rozpoczynała się wielka akcja skarbówki pod tytułem Listy behawioralne. To jest, nawiasem mówiąc, kolejne potwierdzenie tego, że socjalizm jest to ustrój, w którym bohatersko pokonuje się problemy nieznane w żadnym innym ustroju. Chodzi o falę listów, jakie urzędy skarbowe wysyłają do podatników z takim tajemniczym zdaniem: unika pan rejestracji działalności gospodarczej, proszę się zgłosić, albo wiemy, że pan unika rejestracji działalności gospodarczej, wzywamy do rejestracji i odprowadzania należnych danin i tak dalej, dalej. No jest to tak sformułowane takim niby urzędowym, a niby potocznym językiem, taka informacja, że urząd skarbowy wszedł w posiadanie wiedzy, że konkretny Jan Kowalski zarabia pieniądze poza rejestracją, czyli w szarej strefie, zarabia na czarno i nie odprowadza od nich podatków, no i wzywa tegoż obywatela do tego, żeby się rozliczył z zaległych niezapłaconych podatków. O sprawie poinformowała Rzeczpospolita, do której zaczęli pisać czytelnicy, którzy mieli nieprzyjemność dostać te wyjątkowe listy. No i oczywiście rodzi się pytanie, co w takiej sytuacji robić. Można w takiej sytuacji oczywiście taki list wrzucić do kosza, ale urząd skarbowy poweźmie wtedy podejrzenie, że właśnie jego podejrzenia się potwierdziły, no i wzywa obywatela do drobiazgowych kontroli. Można wziąć taki list i w zębach pobiec do urzędu skarbowego i zacząć się tłumaczyć. No, to trzeba mieć dużo determinacji, bo dla mnie takie upokarzanie się, tłumaczenie się przed bandą darmozjadów i biurokratów byłoby nie do przyjęcia. Pierwsze i drugie kończy się stratą czasu, ale można też, szanowni państwo, zastosować trzecie, też nowatorskie rozwiązanie. Mianowicie wziąć taki list i wysłać do najbliższego prokuratora, albo do prokuratora generalnego, albo do prokuratora okręgowego, czy do dowolnego innego, jako zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia dwóch przestępstw. Otóż, jeśli państwo dostajecie taki list z informacją, że urząd skarbowy powziął jakąś wiedzę, że macie państwo czarne dochody, to taki list jest poświadczony, podpisany przez jakiegoś urzędnika. Najczęściej jest to dyrektor albo zastępca naczelnika urzędu skarbowego. No, Podpisanie urzędowego listu, czy urzędowego dokumentu, w którym jest nieprawda, to jest przestępstwo poświadczenia nieprawdy. To jest artykuł 271 kodeksu karnego i kodeks karny przewiduje za to do 5 lat więzienia. W związku z czym możecie Państwo taki list wysłać do prokuratora z informacją, po prostu, żeby sprawdził, czy nie zachodzi przestępstwo poświadczenia nieprawdy, no bo jeżeli taki urzędnik pisze do Was i się pod tym podpisuje, że jego urząd wszedł w posiadanie wiedzy, że macie Państwo taką jakąś tam nieopodatkowaną działalność gospodarczą, no to wtedy, a Państwo nie macie, no to wtedy znaczy, że urzędnik poświadcza nieprawdę i powinno grozić mu 5 lat więzienia. No, ale teraz możecie Państwo sobie pomyśleć tak, no ale przecież może taki urzędnik jest przekonany, że jednak ma rację, że to jest prawda, co napisał, więc wtedy nie będzie podlegał pod taką odpowiedzialność, ale wtedy trzeba też tego prokuratora zawiadomić o możliwości popełnienia innego przestępstwa, mianowicie przestępstwa tworzenia fałszywych dowodów w celu skierowania fałszywego oskarżenia o przestępstwo skarbowe. To jest artykuł 234 KK w związku z artykułem 235 Kodeksu Karnego. No i piszecie Państwo, że list tutaj świadczy o tym, że ktoś prawda, preparuje fałszywe dowody czy fałszywe donosy przeciwko Wam, żeby skierować na Was podejrzenie o fałszywe, o przestępstwo skarbowe, prawda? No i wtedy prokurator z urzędu musi się takim pismem zająć. Dobrze jest, ja bym tak zrobił, żeby wziąć po prostu i takie pismo, do takiego pisma załączyć oryginalne pismo z urzędu skarbowego, a urzędnika skarbowego poinformować o skierowaniu pisma do prokuratora, czyli najprościej zrobić DW, czyli zawiadamiamy prokuratora o popełnieniu przestępstwa, DW do urzędnika skarbowego, który do nas pisze i niech się za przeproszeniem buja. Bo proszę Państwa, teraz co takiego musi zrobić prokurator? No to zgodnie z kodeksem postępowania karnego prokurator ma 30 dni na to, żeby po rozpoznaniu sprawy albo odmówić wszczęcia dochodzenia, albo wszcząć śledztwo czy dochodzenie. Jeśli odmówi, to oczywiście Państwo się możecie na to zaskarżać i tak dalej, i tak dalej, co bardzo skutecznie to wszystko przedłuża. Natomiast jeśli by się zdecydował takie śledztwo wszcząć, no to to jest sprawa wtedy poważna, a moim zdaniem w świetle tego, w świetle przepisów kodeksu karnego i postępowania karnego powinien takie śledztwo wszcząć. Dlaczego? No bo urzędnik państwowy, czyli naczelnik Urzędu Skarbowego, pisze do Was, Janów Kowalskich, taką informację, że powziął wiedzę. Co znaczy powziąć wiedzę? Powziąć wiedzę to znaczy mieć jakieś dowody. No i teraz jest pytanie, jakie dowody ma naczelnik Urzędu Skarbowego, na podstawie których Kwestionuje tutaj waszą praworządność, twierdzi, że macie jakieś nieujawnione dochody i tak dalej. Otóż dowody w rozumieniu kodeksu karnego to są albo zeznania świadków, albo jakieś dokumenty, etc., etc. No a skoro wy twierdzicie, że nie macie żadnych czarnych zarobków, nie działacie w szarej strefie, no to urząd skarbowy wtedy powinien w prokuraturze takie dowody przedstawić. No i wtedy byście Państwo mieli bardzo ciekawe śledztwo, bo moglibyście się dowiedzieć, co to za dowody urząd skarbowy na was zgromadził. A może na przykład urząd skarbowy podsłuchiwał wasze rozmowy. Pochwaliliście się sąsiadowi przez telefon kiedyś po pijanemu: oj, słuchaj, ja bym chciał jechać na Malediwy, a sąsiad mówi, a ja bym chciał jechać na Filipiny. I urząd dochodzi do wniosku, o, panowie tutaj mają dowody, mają pieniądze jakieś nieopodatkowane, jeden będzie jechał na Filipiny, jeden będzie jechał na Malediwy, no, a mieli prawo was podsłuchiwać, a pojechaliście na te Malediwy i tak dalej. A może na przykład ta wiedza Urzędu Skarbowego pochodzi z donosu sąsiada. No, jesteście w sporze z sąsiadem o głupoty, sąsiad postanowi, no to dowalę temu Kowalskiemu, temu Nowakowi, pójdę na niego donieść i życzliwie donosi, że tam macie jakieś pieniądze nieopodatkowane. Także takie śledztwo może pokazać źródło wiedzy Urzędu Skarbowego na temat waszych jakichś tam rzekomych nielegalnych dochodów. Problem polega na tym, że w praktyce taki urząd skarbowy nie ma nic. To znaczy komuś tam się w urzędzie skarbowym coś wydaje, bo na przykład sobie zobaczył w internecie, że macie Państwo na przykład na nazwisko Merkel. Prawda? Jest iluś tam Merklów w Polsce. No i urząd, głupi urzędnik skarbowy wchodzi sobie na Facebooka, widzi Facebook osobie o nazwisku Merkel, która przez lata była kanclerzem Niemiec, doszła do wniosku, że prawda, kilkanaście tysięcy euro zarabiała jako kanclerz, a Państwo żeście tego nie wykazali w dowodach, no to dawaj, weźmiemy tutaj, wprawdzie się nam nie zgadzają osoby, no ale zgadza się nazwisko, a jak fakty nie świadczą przeciwko naszej tezie, tym gorzej dla faktów, no to bach, macie Państwo sprawę za nieujawnianie dochodów, które Państwo żeście zarobili na stanowisku kanclerza Niemiec, prawda? Albo ktoś tam sobie chodzi po internecie, po Facebooku, zagląda tam na Instagrama, patrzy, że Państwo byliście na jakiejś plaży luksusowej, prawda? Państwo byliście w Polsce, no ale ktoś dochodzi do wniosku, że jest plaża, jest morze, piasek jest biały, morze jest ciepłe, no wprawdzie ze zdjęć nie wynika, że jest ciepłe, no ale może być ciepłe, więc byliście Państwo na Malediwach, tłumaczcie się Państwo, że nie byliście na Malediwach i tak dalej, i tak dalej. Więc skierowanie sprawy do prokuratury no, natychmiast pomogłoby tu pewne rzeczy wyczyścić, no bo by zweryfikowało tą wiedzę właśnie panów z Urzędu Skarbowego na temat jakiejś tam rzekomej działalności, którą prowadzicie w szarej strefie. I to mówię zupełnie serio. Pamiętam, opowiadałem Państwu kiedyś taką historię w Urzędzie Skarbowym, pod której ja podlegam, kiedy właśnie facet miał sprawę o to, że ma jakieś dochody nielegalne. Urząd go wezwał, kazał mu się wytłumaczyć, on stwierdził, że z diabłem, prawda, jakiś tam pakt zawarł i diabeł mu co miesiąc 30 tysięcy czy 20 tysięcy, już nie pamiętam, gotówką daje pod siedzibę Urzędu Skarbowego. No, Urząd Skarbowy miał z tym problem, nadal ma, nie bardzo wie, co z tym robić. Oczywiście no to absurd, który angażuje kreatywnych podatników do głupot i ludzi, którzy mogliby się zajmować rzeczami poważnymi do tego, żeby byli urzędnikami i tracili czas swój i nasz na głupoty. Socjalizm jest to ustrój, w którym się bohatersko pokonuje problemy nieznane w żadnym innym ustroju. Gdyby to tak przeanalizować na chłodno, bez tych moich porad prawnych, jak to tutaj zrobić, to można byłoby dojść do wniosku, że to jest kolejny krok do upadku naszej cywilizacji. Bo zwróćcie Państwo uwagę, że ten postępowanie Urzędu Skarbowego, ono narusza dwie zasady prawne, które były fundamentem każdego systemu prawnego od czasów Imperium Rzymskiego. Pierwsza zasada to jest, kto twierdzi, ten dowodzi. To znaczy, jak ktoś, czyli w tym przypadku Urząd Skarbowy, ma dowody, że Państwo jesteście złodziejami, to powinien te dowody przedstawić, prawda? To nie tak, że kto twierdzi, to zobowiązuje tego, przeciwko komu twierdzi, do dowodów przeciwnych. Jakiś absurd. Jeżeli ktoś twierdzi, że ja kogoś zabiłem, to musi powiedzieć, kogo zabiłem, kiedy zabiłem, gdzie zabiłem, jakie są dowody na to, że zabiłem i tak dalej. Więc to jest pierwsze naruszenie. Drugie naruszenie zasady takiej fundamentalnej prawnej to jest zasada naruszenia zasady domniemania niewinności, no bo jeżeli już ktoś ma jakieś dowody, prawda, czyli jeżeli już by tej pierwszej zasady nie naruszano i ma jakieś dowody, albo jakieś strzępki dowodów, albo jakieś insynuacje czy poszlaki, to jeżeli to się nie składa w logiczną całość, jeżeli są jakieś wątpliwości, to wątpliwości powinno się rozstrzygać na korzyść oskarżonego czy podejrzanego, in dubio pro reo, w razie wątpliwości na korzyść, prawda? A tutaj się to łamie, dlatego że Urząd Skarbowy mówi tak, no mamy jakieś mgliste podejrzenia, że masz, człowieku, dochody nielegalne, albo nawet legalne, ale nieopodatkowane, no i się teraz tłumacz. A jak się nie umiesz wytłumaczyć, to jest twoja sprawa, to ci to policzymy na niekorzyść. Więc tyle można powiedzieć, analizując to tak na chłodno. Co gorsza, jest to niestety tendencja, która się będzie utrzymywać i będą takie nękające, szykanujące nas działania Urzędu Skarbowego jeszcze na innych polach następować, bo odeszliśmy niestety od cywilizacji białego człowieka, od cywilizacji łacińskiej, od prawa rzymskiego i skutki są temu widoczne. Dlatego jeżeli Państwo dostajecie takie pismo z Urzędu Skarbowego, to nie pękajcie, nie wyrzucajcie, żeby nie dawać tym bałwanom, prawda, powodów do nękania Was kontrolami, tylko natychmiast tego samego dnia zawiadomienie do prokuratora o możliwości popełnienia jednego z dwóch przestępstw, czyli albo poświadczenia nieprawdy, albo spreparowania fałszywych dowodów. I nawet jeżeli jeden prokurator takie coś przyjmie, a drugi odrzuci, to będzie ileś tam tysięcy spraw w prokuraturze. Trzeba potem poprosić o to, żeby prokurator przyznał nam status pokrzywdzonego, żebyśmy mogli inicjować czynności dowodowe, składać wnioski dowodowe, więc wtedy natychmiast trzeba takiego szefa Urzędu Skarbowego wezwać do prokuratury jako świadka. Niech on się wytłumaczy z tego, jakie to dowody zbierał. A jeżeli 200-300 podatników w obrębie jednego Urzędu Skarbowego będzie chodzić do prokuratury i, prawda, wysyłać takie pisma do prokuratury i niech nawet 300 ludzi złoży wniosek o przesłuchanie tych urzędników skarbowych, to oni zamiast zawracać nam dupę, będą po prostu latać po urzędach skarbowych i tłumaczyć się z głupot, tracić czasu na pierdoły i może trochę w ten sposób odciążą nam. Socjalizm jest to ustrój, który bohatersko pokonuje się problemy nieznane w żadnym innym ustroju. I zwróćcie Państwo uwagę, jaką potęgą ekonomiczną byśmy byli, gdyby ci ludzie kreatywni mogli się zajmować biznesem, a nie musieli latać po urzędach skarbowych i się tłumaczyć, a i gdyby utalentowanych ludzi zatrudniano w przemyśle, w medycynie, w usługach, do rozwoju gospodarki, usług, towarów i państwa, a nie do rozwoju systemu biurokratycznego. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie, pozdrawiam dzisiaj z dalekich stron. Mam nadzieję do zobaczenia w przyszłym tygodniu już w tych okolicznościach, do których Państwa przyzwyczaiłem. Zachęcam Państwa jak zwykle do komentowania, do udostępniania moich materiałów, do lajkowania, do łapki w górę dla zasięgu i oczywiście nie zapominajcie Państwo o subskrypcji mojego kanału, a ci, którzy chcą mnie wesprzeć finansowo, mogą zrobić to korzystając z informacji zawartych w opisie filmu. Są tam numery, jest tam numer mojego rachunku bankowego, link do Patronite, link do zrzutki, link do PayPala. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia i nie dajcie się Państwo skarbówce.